O, mam wrażenie, że mi ktoś ryje wiertarką w czaszce. A pewien jesteś, że to tu?
To adres z raportu.
Okej. No dobra. No to chodźmy. Matka. Najseksowniejsze androidy w mieście. Ja już wiem, czemu ci tak zależało. O masz.
Witam w klubie Eden.
Connor! Co ty odpierdalasz?
Idę, poruczniku.
Chyba nie odbierzecie mi licencji, prawda? Nie miałbym z tym nic wspólnego.
Śledztwo jest cały czas w toku. Nie mogę nic panu w tej chwili powiedzieć. Cześć, Hank.
Cześć, Ben, jak tam?
To tamten pokój. A tak przy okazji, Gavin też tu jest.
A, świetnie. Umarlak i dupek, na to czekałem.
Porucznik Anderson i jego przydupas. Nie macie kurwa co robić?
Przydzielono nas do wszystkich spraw z udziałem androidów.
No co ty? Marnujecie tylko czas. To jakiś zbok, który <laughs> trochę przedobrzył z zabawą. <laughs>
Rzucimy okiem tak czy siak, jeśli można.
Dobra, spadamy. E, zaczyna tu walić gorzałą.
Dobranoc, poruczniku.
O, ej, ej, ej! O, Connor, ale z ciebie oblech! Zaraz się spawiuję.
Prawko na nazwisko Michael Graham. W portfelu karta, trochę gotówki, zdjęcie żony i dwóch córek. Dobrze, że nie ja muszę dzwonić.
Nie umarł na atak serca. Został uduszony.
Tak, widziałem ślady na szyi. Ale to niczego nie dowodzi. Może lubił na ostro.
Żeby dostać się do pamięci androidki, trzeba ją reaktywować.
Dasz radę?
Jest poważnie uszkodzona. Jeśli mi się uda, to na minutę, a nawet krócej. Mam nadzieję, że się czegoś od niej dowiemy. Uspokój się. Wszystko W porządku. Chcemy wiedzieć, co tu zaszło.
Czy on... On nie żyje?
Powiedz, co się stało.
Zaczął mnie uderzać. Raz za razem.
Ty go zabiłaś?
Nie. Nie, nie zabiłam go.
Kto zabił tego mężczyznę?
Nie wiem, byłam wyłączona i niczego nie widziałam.
Byliście tu sami? Czy może był ktoś jeszcze?
Chciał się zabawić z dwiema. Tak mówił, była jeszcze druga.
Jaki był model tej androidki? Wyglądała jak ty?
Była tu druga androidka. Minęła ponad godzina, na pewno dawno się zmyła.
Nie. Nie mogła wyjść niepostrzeżenie w takim stroju. Może nadal tu być.
Dasz radę znaleźć defekta wśród androidów w tym klubie?
Defektów nie da się łatwo wykryć.
Cholera, musi być jakiś sposób. Może naoczny świadek, ktoś, kto widział, jak wychodzi z pokoju. Pójdę pogadać z menadżerem, może on coś widział. Daj znać, jak się czegoś dowiesz. Znałeś ofiarę?
Nie, może był tu dwa czy trzy razy. Ci faceci nie są specjalnie gadatliwi.
Zamknij papilarnię.
Przychodzą, robią swoje i wracają do siebie.
Spróbuj ponownie.
Były wcześniej problemy z androidami?
Żadnych. No, raz. Straciliśmy model dwa, trzy miesiące.
Panie poruczniku, podejdzie pan?
Znalazłeś coś?
Możliwe. Wynajmie pan tę Tracy?
Connor, kurwa, mamy ważniejsze rzeczy na głowie.
Proszę, poruczniku. Niech mi pan zaufa.
Eee. Mm. Mm. Mm.
Witaj. trzydzieści minut kosztuje dwadzieścia dziewięć dolarów. Proszę potwierdzić zakup.
Będę się z tego tłumaczył w księgowości.
Zakup dokonany. Klub Eden życzy wielu przyjemnych wrażeń.
Proszę bardzo.
Miło cię poznać. Chodź za mną. Pokażę ci pokój.
Okej, co teraz? Ja cię sunę, Connor. Co ty robisz?
Widziała coś.
O czym ty mówisz? Co z tego?
Defekt wyszedł z pokoju. Niebieskowłosa Tracy. Klub czyści pamięć wszystkich androidów co dwie godziny. Zostało kilka minut na znalezienie świadka.
Aha.
Spróbujmy z tym.
Obym nie żał.
Widział tę niebieską Tracy. Wiem, którędy poszła.
To na co czekasz? Tu wszędzie są androidy. Skąd będziesz wiedział, który widział niebieskowłosą Tracy?
Wiem, w którą stronę poszła. Muszę tylko znaleźć androida, który ją widział.
Nie. Znów straciłem ślad.
Wydałem tyle szmalcu i nie bawiłem się nawet minuty.
Wiem, gdzie poszła. Za mną.
Kurwa mać, co tu się w ogóle dzieje? Czekaj. Ja się tym zajmę. Kurwa! Za późno!
Chryste, spójrz tylko. Dymają i aż się rozsypią, a potem wyrzucają. Ludzie są kurwa jebnięci. No to chciało im się prawdziwych związków, wolą kupować androidy. Żeby im gotowały, rozkładały nogi na zawołanie. Kogo jeszcze obchodzą uczucia? Już niedługo wszyscy... Ani kroku! Ach. Ach. O! Szybko! Uciekają nam!
Kiedy on zmaltretował Tracy, wiedziałam, co będzie. Tak bardzo się bałam. Błagałam, żeby przestał, ale nie słuchał. Zacisnęłam mu ręce wokół szyi i trzymałam, aż przestał się ruszać. Wcale nie chciałam go zabić. Chciałam po prostu przeżyć. Wrócić do ukochanej. Chciałam jeszcze raz znaleźć się w jej ramionach i zapomnieć o ludziach, smrodzie ich potu i okropnych słowach. Chodź, idziemy.
Może to i lepiej. Ha.